Trzeba by pewnie kogoś mądrzejszego ode mnie, żeby to usystematyzować statystycznie. Niemniej śmiem postawić taką y, tezę, że mamy więcej sukcesów w sportach indywidualnych niż zespołowych. Y, Nie mówię, że nie mamy ich w sportach zespołowych, ale na arenie międzynarodowej chyba jednak częściej indywidualnie.
No, patrząc choćby na ostatnie igrzyska, no to tu jakby jest bilans bardzo prosty, nie?
Mhm.
To...
I, i dla, dlaczego to się dzieje? Jasne, tam to, to nie jest tylko jeden powód, bo to zawsze jest wielowarstwowe, ale wydaje mi się, że jeden z takich ważnych powodów to jest to, że jak jest ten jeden sportowiec, to on może być otoczony grupą ludzi, która totalnie robi wszystko pod niego. A jak mamy grupę, no to trzech będzie lubiło dać w palnik, pięciu niekoniecznie, sześciu następnych będzie w ogóle jeszcze inaczej chciało się zregenerować. I tutaj ten wątek dostosowania drużyny pod kątem nie tylko umiejętności sportowych, ale i pod kątem psychologicznym, pod kątem komunikacyjnym, pod kątem charakterologicznym, no robi się z tego naprawdę duża rzecz. I mówię też o tym dlatego, żebyśmy my zaczęli wspierać, no właśnie, wspierać, a nie tylko wymagać, oczekiwać samych zwycięstw. I znowu trochę wracam do wątku, sport to nie jest tylko wygrywam dobrze, przegrywam źle.